Jesteś studentem i potrzebujesz napisać swoją pracę licencjacką? A może zaczynasz robić zdjęcia i potrzebujesz je wyedytować? Tego typu zadania dla Chromebooka to bułka z masłem, nawet poza ścianami Twojego domu. Włącz swojego Chromebooka i uruchom jedną z aplikacji Google. Dokumenty, arkusze czy prezentacje to tylko kilka przykładów z wielu intuicyjnych i zaawansowanych narzędzi, które pomogą Ci w Twojej pracy. Na przykład na plikach z rozszerzeniami DocX czy X L S. Jeśli jesteś osobą, która zaczyna robić zdjęcia, na pewno zainteresuje Cię możliwość obrabiania zdjęć w formacie RAW na Chromebookach. Wystarczy, że pobierzesz jedną z wielu aplikacji dostępnych na Google Play Store. Zainstalujesz ją i prześlesz interesujące Cię zdjęcia do obróbki na swoim Chromebooku. I tyle! Teraz wystarczy, że obudzisz w sobie swoje artystyczne ja. Po obróbce zdjęć możesz je od razu wrzucić na Google Drive bądź do zdjęć Google, aby udostępnić je swoim znajomym lub rodzinie.